Witam Was serdecznie, szczególnie osoby interesujące się oddziaływaniem dźwięku na nasze życie, bo jak wiecie, ja w tej przestrzeni głównie funkcjonuję i wypowiadam się coraz bardziej oględnie na ten temat, bo coraz bardziej widzę, jak wszelkie ideologie, które powielamy na zasadzie kopiuj wklej, nie mają żadnego absolutnie znaczenia. I tak naprawdę pozostaje dźwięk, który jest wielką tajemnicą, oczywiście w obrębie działalności różnych osób, które w tej przestrzeni się manifestują. Istnieją jakieś teorie, oczywiście mowa ludzka jest po to, żeby opowiadać bajki, ale dobrze by było, żeby w pewnym momencie ogarnąć się i przestać klepać te same na okrągło, te same tezy, o które nawet osoba klepiąca nie zapytała, a na jakiej podstawie to mówi. Zwróćcie uwagę, że jeżeli odpalicie jakąkolwiek stronę internetową, która dotyczy terapii dźwiękiem, to tak naprawdę wszędzie powtarza się ten sam tekst, może napisany w innym językiem, czy w innym języku i trochę innej narracji w zależności od tego, jaka jest strefa kulturowa, w jakim stopniu jest ta postać nasączona pewnymi sformułowaniami, które należą albo do świata nauki, albo do świata ezoterycznego, albo religijnego. I oczywiście w każdym z tych egregorów obowiązuje inna terminologia. W jednym miejscu będziemy otwierać bramy Syriusza dzięki kamertonom i dźwiękom, które są wzbudzane w określonej fazie księżyca albo słońca, albo czegokolwiek jeszcze, co jest w stanie ludzki umysł wymyśleć. W innej przestrzeni będziemy wpływać na otwarcie bram do Jezusa, a jeszcze w innej przestrzeni będziemy aktywować kundalini, znowu hasło, które się wyłoniło w ezoteryce, doskonałej przestrzeni komercyjnej. Także ten bazar jest wielobarwny i oczywiście w zakresie tego bazaru również odpala się ta wypowiedź, która tutaj ma miejsce. I oczywiście są pewne tezy, które są jeszcze głoszone przez tego bohatera, który się Wam tutaj przejawia. Natomiast zauważyłam, że jakby wszystko traci na znaczeniu. To znaczy jakby zdolność obrony jakichkolwiek tez ideologii, krótko mówiąc, rozsypała się w popiół. No i co zostaje? Zostaje dźwięk, zostaje odczuwanie, a cała ta paplanina, która miała miejsce i oczywiście w przestrzeni obserwowanej przez nasze oczy, ma miejsce na okrągło. Oczywiście nic się nie skończyło i nic się nowego nie zaczęło. Jest poczucie być może jakby zakończenia pewnej farsy, ale dźwięk pozostaje dźwiękiem. I teraz na dzień dzisiejszy, jak otrzymuję takie pytania, jakie dźwięki są dobre dla zdrowia, czy leczenia konkretnych chorób, to tak naprawdę pojawia się jedna, jedyna odpowiedź. Który dźwięk lubisz? Jaki lubisz? Bo jak wiecie, ja się poruszam w świecie kamertonów, gongów, mis, piękne instrumenty, które w sposób absolutnie magiczny robią nam dobrze. A jeżeli robią nam dobrze, to automatycznie możemy powiedzieć, że ciało się samo leczy. Oczywiście <laughs> określenie nadanie jakiejkolwiek nazwy choroby, tytułu choroby, tytułu problemu, no to jest wszystko na potrzeby tylko tego wielkiego bazaru, sprzedaży metod. A tak naprawdę życie jest dużo prostsze, to dualne życie jest dużo prostsze, jeżeli już się kończy potrzeba udowadniania jakichkolwiek tez, potrzeba szukania jakichkolwiek metodologii i po prostu bycie w życiu, bycie w dźwiękach, bycie w naturze, bycie w obrazach, które się manifestują, bycie w sytuacjach, które się manifestują i to jest wszystko. Generalnie dalej idąc, brak nadawania znaczenia otwiera, jakby poetycko ujmując, wrota do innej przestrzeni w tej samej przestrzeni i dalej nieistniejącej przestrzeni. Ja wiem, że tego typu sformułowania budzą w niektórych postaciach niezgodę, opór, ale to jest jakby domena umysłu, który chce istnieć, chce szukać, chce sprzedawać i boi się konkurencji, i boi się utraty źródła finansów, a więc no niezbyt chętnie sięgnie po tego typu stwierdzenia i pozwoli sobie na przemyślenie i przede wszystkim czucie tego typu przemyśleń. Zatem ja się poruszam w dźwiękach bardzo różnorodnych. Kiedyś przykładałam dużą wagę do nazw, a jakie kamertony korzystam Z dźwięków tak zwanych planetarnych, czyli nieistniejących planet, ale w tej bajce istniejących. I cóż, te dźwięki są dla mnie są fajne. Może tak bym właśnie lapidarnie to określiła. Są fajne, są przyjemne. Dziś jest ten dźwięk dla mnie fajny, innym razem jest inny, fajny. W pewnym momencie, budując jakiś, powiedzmy, jakiś warsztat pracy, uznałam, że dźwięk Ziemi w cyklu rocznym, znany przez wszystkich OM, jest takim podstawowym dźwiękiem, od którego zaczynamy jakby harmonizowanie. Oczywiście weszło mi już w krew posługiwanie się pewnymi technikami, które na pewnym etapie były omawiane i opracowywane i do tego dokładana ideologia. I nadal <clears throat> te dźwięki jak najbardziej, te sposoby jak najbardziej są aktualne, nie kłócą się ze mną. Natomiast to przywieranie do pewnych koncepcji, tak jak powiedziałam, rozsypało się totalnie w pył. Ja często, zawsze poruszam się w tak zwanych technikach interwałowych. Odczuwam je jako potężniejsze, jako bardziej fajniej przez ciało odbierane. I techniki interwałowe, czyli poużywanie dwóch naraz, kamertonów naraz. Ale znowu, ile wpływu koncepcji muzycznych, ile wpływu jakichś przekonań, których człowiek sobie w ogóle nie zdaje sprawy, jest tutaj, jakby mieści się w tej wypowiedzi, która tutaj się pojawia, prawda? Zawsze musimy mieć na uwadze, że dana postać, która prezentuje dziedzinę, określoną dziedzinę, jest zanurzona w mniejszym lub większym stopniu, czy też z automatu te jakieś dziedziny się, sposoby myślenia się odpalają, bo to są automaty. Umysł nie byłby w stanie nic powiedzieć, gdyby w tych automatach gdzieś tam nie był. Wiadomo, że wykształcenie medyczne, które akurat mnie dotyczy, i bycie w świecie lekarskim w klasycznej medycynie przez 10 lat na pewno odbiło bardzo wyraźny jakby stempel, takie piętno na sposobie pojmowania rzeczywistości, interpretowania jej, Niewątpliwie, pomimo że dużo czasu już upłynęło, bo to jest dobrze ponad 20 lat, od momentu, kiedy jakby przestrzeń terapeutyczna, ona zmieniła swoje oblicze i nie można powiedzieć, że od 20 lat jestem medykiem praktykującym i wyznającym medyczne koncepcje, ale gdzieś tam z tyłu głowy zawsze jest ten wątek, no jest świadomość lekarza. Jakby nie było. Oczywiście w tym świecie jest to bardzo cenione, bo jakby ceniona jest również profesja, która gdzieś tam jest osadzona wartościowana, jakby profesja, która jest wartościowana. No ona nie jest byle kim i tak dalej. I teraz oczywiście w tym świecie sprzedaży, w tym świecie, w którym ciągle tytuły, wartość monetarna postaci, czy wartość giełdowa postaci jest tutaj aktualna, chociaż jest to czysta fikcja i jakby przywieranie do tego typu przekonań też może nam bardzo zaburzać odbiór tak zwany osobisty, bo zawsze odbiór jest osobisty, tak? A więc ja od wielu lat powtarzam, ja mogę różne tezy twierdzić, może mogę się nimi dzielić, bo to jest jakby niejako moja bajka. Moja, nie moja, krótko mówiąc bajka, która się tutaj manifestuje przez tę postać. Natomiast odczuwanie w tym momencie, kiedy słyszymy dane informacje od danej osoby, odczuwanie to jest bardzo proste. Albo mi się fajnie słucha, fajnie mi się słucha i chcę być w tej bajce i być może chcę sięgać po instrumenty tej bajki, albo nie mogę jej słuchać. I jedno i drugie jest bardzo proste do rozróżnienia, dokładnie tak jak z perfumami. Jedne perfumy cię przyciągają i po prostu jest to coś dla ciebie i żaden sprzedawca ci nie doradzi. Tak jak nikt nie może ci doradzić, jaki dźwięk jest dla ciebie dobry. To jest dokładnie tak samo. Perfumy, dźwięki. Jak może ci ktoś doradzić, co jest dla ciebie dobre? Oczywiście w tym świecie przyjęło się, że najpierw się stawia rozpoznanie medyczne, jakieś tam pseudomedyczne, bo to wszystko jest pseudo, wszystko jest pseudo. Po czym albo pseudoezoteryczne, albo pseudoduchowe, albo pseudoenergetyczne. Jak już jest to rozpoznanie, to wtedy są wyciągane metodologie. Oczywiście wszyscy twierdzą, że to są naukowo sprawdzone. <laughs> To wszystko jest bajka, to wszystko jest totalna fikcja, można by było dalej powiedzieć. To wszystko jest kłamstwo po prostu. Nigdy nie przeprowadzono żadnych badań naukowych, więc nie łudźmy się, <laughs> że tutaj to istnieje w obrębie jakiejś prawdy. Natomiast już nie mamy się co złościć, że tak jest, bo cały świat jest oparty na tej fikcji. Ktoś powiedział, że ten świat jest kłamliwy. Oczywiście, ja to mówię, to jest taka forma doświadczenia. Bóg doświadcza siebie w formie zapomnienia, okłamania siebie i zadania sobie bólu. No i tyle. I jeżeli ktoś mówi teraz o tym, że jest tylko piękno i doświadcza tylko szczęśliwości, no to znowu jest w jakiejś fazie kolejnej bajce i oczywiście wtedy będzie bronić tez tych niejako swoich. Ale już za długo się rozwodzę, filozofuję tutaj. Ja tylko powiem o tym, że na dzień dzisiejszy po prostu jeszcze bardziej zachęcam do tego. Ja zachęcam do wszelkich brania udziału w takich kąpielach dźwiękowych, które nam pasują. Oczywiście nie wszystkim ludziom odpowiada tego typu relaks i to też trzeba uszanować i nikogo nie przekonywać, ani bynajmniej nie twierdzić, że ktoś jest nie dość rozwinięty albo jest zamknięty na dźwięki. Nie, nie, nie. Muszę wam powiedzieć, że gdyby mi ktoś kazał pójść na wieczór z bębnami, albo gdyby mi podczas sesji dźwiękowej, gdyby mi zaczął przywalać w bęben, no to bym się zebrała i wyszła, bo tego nie lubię. I o niczym to nie świadczy, absolutnie. Albo gdyby mi ktoś nad głową jakiś puścił kamertony anielskie, to bym po prostu również wstała i wyszła. Więc to jest wszystko kwestia wrażliwości, to jest wszystko kwestia może rezonansu. Ja bym powiedziała na dzień dzisiejszy w odpowiedzi na pytanie, jakie częstotliwości są dobre. Na ten moment odpala się przejawienie pewnej <laughs> przejawienie częstotliwości, też określenia nie za bardzo. Krótko mówiąc, jest jakiś dźwięk. Jest jakiś dźwięk, który to dźwięk powoduje wow. Tak jak wchodzisz do Sephory czy gdzieś i jest wow. Albo ktoś pachnie. To jest to. Perfumy to jest dobre porównanie, bo perfumy na każdej skórze inaczej pachną i one jakby rozwijają swój zapach, a więc ewoluują, jeżeli chodzi o zapach, szczególnie te dobre perfumy, które się długo utrzymują.
I to jest niesamowite, bo jest taka indywidualność zapachowa, że jeden zapach może fatalnie być odbierany przez otoczenie u jednej osoby, a u drugiej po prostu dzieje się jakaś magia zapachowa. I to jest, można powiedzieć, określić słowem rezonans. I teraz weźmy określony dźwięk, jakikolwiek dźwięk. Ja na sesjach, które prowadzę, tych harmonicznych, bo robię i osobiste sesje takie jeden na jeden i grupowe. Także jak ktoś zainteresowany, to może sobie zajrzeć na moją stronę Lifetune i tam jest zawsze harmonogram, czyli daty aktualne, kiedy jest plan, co planowane. I teraz ja obserwuję bardzo różne reakcje ludzi na dźwięki. Mianowicie na przykład moja córka uwielbia dźwięki gongu i ona mówi: słuchaj, ja bym mogła tak ten gong, jakbyś na nim grała, to możesz grać na nim przez godzinę. I ja się nie znudzę i to jest ciągle, wydobywa się z niego coś takiego, że po prostu, no to jest orgazm, orgastyczne. No i ona się najlepiej regeneruje. Ale kto inny z kolei powie, tego gongu to nie za dużo, bo męczy mnie, ale podoba mi się dźwięk liry kryształowej, tak? Więc podczas takich sesji terapeutycznych, przynajmniej harmonicznych, przynajmniej w mojej odsłonie, te dźwięki są bardzo różne, czyli jakby w tej przestrzeni każdy osobnik znajdzie swoje perfumy, <laughs> czyli znajdzie swój, znaczy będzie moment, kiedy dozna właśnie takiego wow na określone dźwięki. I teraz jeżeli wszystko jest prowadzone bardzo spokojnie, bez natarczywości, z wyczuciem muzycznym, bo to jest bardzo ważne wyczucie muzyczne, bardzo istotne wyczucie, co po czym może następować i w jakiej wysokości, jak głośno. Jeżeli jest ta sesja prowadzona z wyczuciem, to nie ma ludzi, którzy by się po tym źle czuli. Po prostu nie ma możliwości. Natomiast na pytanie, czy mi się podobało, no to już jest pytanie, które jest nieadekwatne, jeżeli chodzi o tego typu sesje. Tu nie ma się cokolwiek podobać. Ty masz po prostu, to jest dźwięk i to jest wow. I koniec. I to jest wow. Podobać się może koncert, który jest śpiewany w rytmach, w jakimś określonym stylu muzycznym. To się może podobać, bo tutaj jest wtedy intelekt włączany i to zupełnie jest inna przestrzeń. A więc Tak jak powiedziałam, bierzesz jakiś instrument, albo ktoś usłyszy u mnie instrument i mówi, słuchaj, ja muszę mieć ten, ja po prostu muszę mieć ten instrument, bo on mi tak robi dobrze. I sobie kupuję. I tak samo jest z instrumentem bardzo prostym, jakim jest kamerton, bo kamerton jest bardzo prosty, jest to jedna częstotliwość, powiedzmy dominująca jedna częstotliwość. A możesz sobie popróbować różne kamertony i powiesz, o tak, to mi pasuje. Ja zauważyłam, że dźwięk OM, czyli dźwięk Ziemi w cyklu rocznym, generalnie pasuje praktycznie prawie wszystkim. A co jest ciekawe, że dla mnie takim wyznacznikiem tego, czy rzeczywiście dany dźwięk wpływa dobrze na organizm, na biologię, to są dzieci autystyczne. I słuchajcie, to jest taka obserwacja powtarzalna, mianowicie dzieci autystyczne potrzebują dźwięków generalnie niskich. Ten OM się fajnie wpisuje, ale one uwielbiają dźwięki gongów. Wiadomo, gongi dla niektórych mogą być straszne, tak? Ale autystyczne dzieci nigdy nie lękają się tych gongów. Podczas gdy ludzie, którzy gdzieś tam można by było powiedzieć, że w dużym stopniu są zalęknieni, mają dużo lęku, nie chcą tych dźwięków. Oni chcą dzwoneczki, oni chcą takie dźwięki, takie leciutkie, które generalnie nic im nie robią specjalnego, one są bezpieczne dla nich. Natomiast dźwięki gongu dzieci autystyczne w moim doświadczeniu uwielbiają. Tak samo jak wchodzić do takiej dużej misy, bo ja mam taką dużą mosiężną misę, 12-kilogramową, gdzie takie dziecko wchodzi i po prostu jest wow. I ono chce tam być. I ono nie buntuje się, bo dzieci autystyczne, jak wielu z Was wie, są dosyć trudne do oddziaływania jakimikolwiek terapiami, bo one nie będą siedziały w miejscu, jakim się każe. One po prostu decydują to, co chcą, a czasami jak im nie pasuje, to się po prostu zaczynają no, wokalnie, krótko mówiąc, męczyć otoczenie, <laughs> że tak powiem, piszczeć, krzyczeć i tak dalej. No i teraz w przestrzeni jest też taka idea, że dzieci autystyczne, czy w ogóle dzieci w szkołach czy przedszkolach należy traktować dźwiękami anielskimi, kamertona anielski. A niech wam, jak to się mówi, Pan Bóg broni was przed tym, żeby stosować te dźwięki. Nigdy w życiu. A jeszcze do tego uderzać jedno o drugie. Masakra. Te dzieci, muszę wam powiedzieć, że pod wpływem tych dźwięków wszystkie dzieci takie wrażliwe, a autyzm to jest naprawdę ogromna wrażliwość, Czy dzieci, które są napięte, czyli potrzebują właśnie harmonizacji, uciekają od tych dźwięków. Oczywiście, jeżeli pieprzniesz takimi kamertonami, to dokonuje się takie zatrzymanie. Wow, what the fuck? Co to było? Ale to jest tak irytujący dźwięk, irytujący. Kiedy on jest irytujący? On jest irytujący szczególnie wtedy, kiedy właśnie jest stan ogólnej irytacji. Czyli mówienie o tym, że dzieciom trzeba w szkołach czy przedszkolach ten dźwięk stosować, świadczy o braku totalnie wrażliwości dźwiękowej osób, które to mówią i powtarzają. Dla nas najlepszą weryfikacją jest zawsze ten pacjent, klient, czy ten odbiorca sesji harmonicznej, czy sesji gongowej. Patrz na tych ludzi, odczuwaj tych ludzi i wtedy będziesz wiedzieć, czy rzeczywiście powodujesz ukojenie, czy ludzie się wiercą, jest im niedobrze. A oczywiście twoje emocje też wpływają na to, jak jest innym osobnikom, bo to jesteś dalej kontynuacja, to jest kontynuacja ciebie. No i to już zaczyna być niezrozumiałe, jak to. Przecież ja jestem ja, a inni to są inni. To jest cały czas kontynuacja ciebie. A więc rób innym tak, jakbyś sobie chciał robić dobrze. Otaczaj ludzi, otulaj ludzi dźwiękami, które lubisz. U mnie się na sesji nigdy nie znajdzie bęben ani żaden hang drum, bo zarówno jednego, jak i drugiego instrumentu nie lubię. Po prostu nie lubię w żadnym wydaniu. Czyli podczas gdy taki hang drum czy taki bęben może się znaleźć podczas twórczości, nie wiem, techno music. No, one się mogą gdzieś tam znaleźć. No może bęben bardziej. Ale już pod hasłem relaksacja już się nie znajdzie żaden z nich. Ale to tak jak mówię, to są opowiadania, które płyną przez jakby moje, to jest wynik moich harmonicznych niejako, tak? Czyli to jest ta postać. To jest ta postać, która ma preferencje. Ale to, że jest tego typu wypowiedź, nie znaczy, że bębny są złe. Natomiast jeżeli chodzi o te wysokie częstotliwości tych anielskich, to jest obserwacja, na podstawie której jakby jest wyciągany wniosek obiektywny, tak? Jeżeli są wnioski obiektywne. Była obserwacja takich dzieci, była obserwacja ludzi i pewne wnioski w ten sposób się wyciąga. Nikt tego nie lubi, po prostu nikt tego nie lubi. Zatem jeżeli jest totalny relaks, ktoś jest w stanie relaksu, błogości, już to napięcie zeszło, co najlepiej schodzi pod wpływem niskich dźwięków, bardzo niskich dźwięków, a nie dzwoneczków żadnych, ani żadnych kosi, ani żadnych takich. Nie, nie, nie.
To wtedy leciutko wysoki dźwięk, ale może nie tych anielskich, bo one są strasznie irytujące, ale wysokie dźwięki liry kryształowej, czy tam harfy kryształowej, czy jakiś miseczek, czy tybetańskich, czy kryształowych, które mają wyższe dźwięki, bardzo proszę, ale wysokie dźwięki naprawdę z ogromną ostrożnością, bo my możemy, no, obserwujemy, jak zwierzaki uciekają pod wpływem tych częstotliwości, po prostu one uciekają, gdzie pieprz rośnie. A więc, no to co, nie mamy ufności co do odbioru zwierzaków i dzieci autystycznych? No ja myślę, że warto mieć taką ufność, bo tam nie ma ideologii żadnych, kompletnie. Także jak macie jakieś pytania odnośnie terapii dźwiękowych, jak najbardziej odpowiem na bazie aktualnego, jakby niejako podejścia, na bazie aktualnej manifestacji. Już. Dziękuję bardzo i pozdrawiam Was serdecznie. I jeżeli jest Wam po drodze, to korzystajcie z dźwięków, a ja oczywiście zapraszam do siebie na sesję. Przytulam. Pa, pa.